Siema, witam, z strony Alson. Dziś wbijamy sobie Max Rangę na Tarze. Ze mną dzisiaj jest Jasiowy znowu. No i gramy sobie starcie z tercetem. Jednego doma mamy. I gramy. Tak, widzowie. Ma rację, jedna gra i jest wita Max Ranga. Więc na samie. No się zastanowimy. Jak się uda, to nagramy. Więc trochę weź bliżej telefonu. Damy radę. Dziwnie cię słychać. No i zginęłem. Czemu tak niewyraźnie gadasz? Nie, jakoś tak u mnie dziwnie jest. Nawet widzowie mogą potwierdzić. On słabo bije. Ale tu jest, tam Brock jest. No pięć. Pięć minimum. Możesz jechać tego Broka. Ej, dobrze ci idzie. Ja na razie tylko dedłem dwa razy. Teraz się postaram. No. Nie, bo Edgar na mnie skakał wtedy i Brock wyskoczył. O, pokonałem mi. O ja. No. Tata. Okej, dzięki. Dobra, żeby tylko. O, jest! Jo, dobra, nie, zginąłem, ale mam hiperkę. O, nie. Dobrze. Jak? No. Dobra, jeszcze chyba. Nie, jest chyba jeszcze jedna gra. Ostatni pucharek. Widzowie, ostatni pucharek. To dajemy. W sumie dobrze, nawet się nie wbija, bo nie będzie taki krótki odcinek. Bo tak to by 3 minuty trwał. A tak tylko musimy się teraz. No, więc idealnie. Może będzie trwał tyle co wczoraj, więc.
I możecie napisać, widzowie, czy wolicie, jak gramy tak na dworzu koło siebie, czy jak przez telefon. Bo czy jak lepiej słychać? Razem. Dobra, ale my tu lecimy z tą grą, o to zginę, musimy uważać. Trochę zacinam. O ja. Za ile się respisz? Uciekaj ultem. Do góry. Do góry uciekaj ultem, dobrze? Dobra, ale i tak myślę, że jeszcze jedna gra, że ja dwie gry. Dwie. Bo teraz miałam minus 9, a mi jeden puchar, więc dwie gry. Ja widzę. No bo wtedy jakoś. No, przynajmniej nie będzie taki krótki. Ale nie, takie myślę, że nawet git. Dobra, mamy kita. Cię tak zagłusza trochę, więc chyba będę musiał to zmodyfikować. O ja zginąłem. No zabiłem, ale zginąłem też. O dobra. Ej, dobrze. Ej, weź, jak, patrz, ten kit skoczył na kogoś, a nie. Dobra. W ogóle ciebie nie słychać. Więc się postaraj z tym mówieniem, żeby widzowie nie ogłuchli. O, lepiej. A zostałem sam. No. Dobra, chyba czekaj. Patrz, czekaj. O, wlecimy na nich. Dawaj. Dobra. A ja dedłem. No to jest problem. No. Dobra, widzowie, żebyśmy to wygrali, trzymajcie kciuki. No łapki w górę to mnie jest z tym po prostu, żebyśmy to wygrali. No i znowu ci nie było słychać. Powiedz coś teraz. Powiedz, co ty mówiłeś. Nie słychać cię, podejdź bliżej. Okej. No bo ja tym ultem tu.
Dobra, uda się. Jest, ale to. Ale wyszło mi tą tarą, co nie? I znowu jeden pucharek. Dawaj. No, jeden pucharek. Naprawdę. Więc teraz musimy się postarać. Więc, więc a ten Kit z nami gra, widzisz? No dobrze. No. Ale i tak mi się wydaje, że ja lepiej zagrałam od niego. Tak. W ogóle ten ult stary jest naprawdę mocny. Dobra, stawiam moje pomocników. Niech lecą. Dobra. No, ostatnia gra. Ej, w sumie tak 7 minut na razie. 7 minut tak, widzowie, na razie gramy. No to do 10 minut. Dobrze. No. Jest. O, dojechałeś go. Ej, dobrze, i teraz wygramy może. Miko pokonałem teraz. Dobrze, nie, pokonał mnie Edgar. Sam zostałeś? A Kit żyje? Okej, dobra. To mamy trochę przypał, tak szczerze. Ale, dobra, od razu. Ja się. Dobrze. No. Dobra, ale trzy drużynki. Jeszcze jedna niech zginie, to już. Jak my nie dedniemy, to raczej będzie dobrze. O tam. O, dobrze. Jest pokonany, bieram cuby, ale Kit tu się odradza. Dobrze, dobrze. Powiedz tego Kita. Ja. Dobrze, dobrze. Trochę na początku strefa, stresa chyba miałeś takiego, ale udało ci się uciec. Dobra. Nie, trzeba jedną, ten. Trzeba, trzeba jedną drużynkę wyeliminować. Ja pokonałem mnie. A widziałaś? O, jest! Dobrze, udało się już. Ale i tak. Dobra, już raczej wyszło. Ej, dobra, jeszcze ten kit się stara. Ale czekaj, patrz, patrz. Ej, patrz! O, ej, patrz, udaje się. Ej, co jest? Widzisz? Udaje nam się.
Jest! Ale to ugraliśmy. Ale dużo ja zrobiłem, co nie? Dobra. Idealnie skończymy. O, Star Dropik jest. Zostawcie łapkę w górę, żeby był bardzo rzadki. Bardzo rzadki jest. O, drugi! Bardzo rzadki też. No, tak bardzo rzadkie gówno. Dobra, ale jeszcze odbieram sobie nagrody za 300 monet, za 66 tysięcy 500 pucharków. I odbieram sobie z karnetu coś nagrodę. Co zobaczymy? 1000 punktów dla dowolnego zadymiarza. Okej, to się żegnamy. Widzowie, i jeśli chcecie odcinków kolejnych z Max Rank, bo już naprawdę już dużo mam tych Max Rank, mogę policzyć, widzowie, nawet. Mam tutaj 3, 9, 12, tutaj 37 rank mam maksymalnych. To naprawdę już dużo, widzowie. I my się żegnamy, to nara. No, yo, siema. Fiu.